Hej widzowie, jesteście na moim kanale. Nie będzie teraz odcineczka, ale przypomnienie. Możecie wchodzić do mojego klubu. Banany górą. Wywaliłem wszystkich nieaktywnych. Jak widzicie tutaj, wszyscy tu zostali wyrzuceni. Tyle osób, tak, wyrzuciłem. Specjalnie dla was, żebyście mogli dołączyć. Jak już dołączycie, to wam będę pisał co tydzień. Wbijaj ligę klubową. Wbijaj ligę klubową. Tak, i takie coś teraz do was przychodzi. Odebrane wbijaj ligę klubową od Sewerycka. Czyli ode mnie oczywiście. A liga tu jest na razie słaba, bo nikt teraz nie grał, bo oczywiście... No wiecie, wyrzuciłem parę osób, no i teraz jest trochę ciężej z tymi ligami. Dodamy sobie kubę jakiegoś. No i tak, tylko chciałem wam przypomnieć, żebyście wbijali do tego klubu. Miło by mi było. No nic. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pa!